Siemano, ja nazywam się Legjon i witam w kolejnym filmie z Dead by Daylight na moim kanale. W dzisiejszym filmie jest giveaway, do wygrania będzie gra Dead by Daylight na Steam lub DLC z Resident Evil do Dead by Daylight, jeśli ktoś już posiada grę. Będzie do wyboru. Zapraszam do oglądania.
Cześć, Niemia, hejka. Dziś też ukradli ci jedzenie. Ale proszę się nie śmiać, co to XD do na końcu? To jest poważna sprawa. Ale nie, nikt mi dzisiaj nie ukradł, bo dzisiaj odebrałem od razu, jak mi przynieśli.
Jak się nie pilnuje, no to ci zabierają.
Jak się nie pilnuje?
A pilnowałeś?
No dzisiaj pilnowałem. A jak miałem pilnować?
A wtedy?
Przepraszam bardzo, spałem.
15 sekund.
Musisz szukać pozytywów, ktoś się dzięki tobie najadł.
No zajebiście, za moje pieniądze. Nie pytając.
No może to widz.
Nie gadaj, że ci ukradli. Wczoraj mi ukradli.
Wywieź kartkę na drzwiach, że proszę nie kraść ten.
Ja powinienem zostawić puste opakowanie i w środku karteczkę spierdalaj. <laughs>
Smutne trochę, tak obrażać.
No, smutne obrażać złodzieja, który mi podpierdolił jedzenie.
<laughs>
No może był głodny i co?
No i co? No i następnym razem zjadłby kartkę z napisem spierdalaj, no.
Może był potrzebujący. Nie, powiedziałeś, żebyś dał puste.
Nie no, dałbym z kartką z napisem, z tym napisem. Żeby się nie powtarzał.
Czyli byś musiał otworzyć ten kafering, przykleić karteczkę, zamknąć i go zostawić.
No tak. Taki właśnie miałem plan.
Jeszcze kamerkę gdzieś ustaw, żeby nagrywało.
<laughs> Nagrać jego porażkę życiową. Jak bierze taki ten catering, taki smutny. <laughs>
No nie, nie ma dla mnie miejsc.
No niestety.
Mogę oddać, bo to EYBI jest obok. Chcesz?
Nie no, już tam random jeszcze do was pobiegł.
Może to był bezdomny? Bezdomny w bloku? Jak siedzi na klatce, to nie jest bezdomny, bo jego klatka jest wtedy domem. Ta klatka jest wtedy jego domem.
Oj, no a jak kot siedzi w kartonie, to też nie jest bezdomnym, tak?
Co?
Czekaj.
O kurna! Co on tu robi?
A to jest w ogóle?
Bajersi.
Przyszedł. He came.
Moją bratu też ostatnio okradli, a mieszka na prywatnym osiedlu. No widzisz, wszędzie się złodzieje znajdą.
On cię goni?
A my mieszkamy w Polsce.
A nie, nie goni cię.
Nie goni mnie.
Jest na mnie.
Mieszkamy w Polsce, czego się spodziewać po ludziach?
No nie, no Mejersik, wracaj no.
Cześć Chlebek, hejka.
Dobra, przynajmniej cokolwiek zrobimy.
Chłopco mnie próbuje stalkować.
To chyba jego praca. Stalkowanie ludzi. Daj mu wykonać swoją pracę. Praca, praca. O, widzisz?
No nie, wbił dwójkę.
Dał radę.
No nie, ja mam obsesję.
Trudno.
Ja mam najwięcej stalku na sobie.
Idzie za tobą, EYBI, nie?
Mhm. Ała, ale mnie walł. Wydaje mi się, że on może mieć lustereczko powiedz przecie, to umrze na tym świecie.
Jak ma drugi poziom?
No przecież każdy może wbić drugi poziom.
A,
A nie, dobra, teraz też stalkuję, więc nie.
nie, znaczy jest na drugim poziomie, więc znaczy na drugim poziomie też można.
Dobra, ja się wyleczę. O, idzie do mnie. Unlucky. Ale mam przejebane. Mamy przejebane. Aha, no super rzucenie palety. Fajnie mi poszło. Mnie w ogóle dzisiaj pod Biedrą zaczepił pan i zapytał, czy mogę dać mu pieniądze na jedzenie, a jak zaproponowałam, że mu coś kupię i przyniosę, to się rozmyślił i se poszedł. Ach. No bo wiedział, że nie kupisz mu alkoholu. Nie no, do młodych to trzeba bezpośrednio, no. Szanujmy się. Jak ja bym był panem pod Biedronki, to bym od razu bezpośrednio podbił i powiedział: daj na piwo! <laughs> Wtedy zawsze działa. <laughs> Ja mówiłem, raz mieliśmy sytuację z Radziem, że wracaliśmy <laughs> i podbił do nas, wracaliśmy z Kepsa i podbił do nas typ, że brakuje mi tutaj złoty ileś na piwo, macie? I daliśmy mu. Potem przychodzi do nas drugi bezdomny i takie: daj, na chleb potrzebuję. No i Radziu na to, że no nie mamy, daliśmy bezdomnemu na piwo. <laughs> Jezu, to było takie smutne. <laughs> Nie. Jak o tym myślę, to jest straszne.
Chodź ci wyleczę.
Wiem, wiem, czekam właśnie. Tylko że on gdzieś chodzi jak wariat i się zastanawiam, gdzie on jest.
Cześć, Wariacina.
U góry jest. Szafki przeszukuje.
Pewnie szuka Eybiego.
Oj, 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 zepsułem. Mhm.
Powiedziałem przecież, że chcę na alko, tylko świruję <laughs> mi tu, dlatego zaproponowałem, że mu kupię. Jego rozczarowana mina była bezcenna. O nie, jak mogłaś go tak rozczarować? Trzeba było mu dać swoją kartę kredytową. A kurna, zrobił trójkę. Jeszcze całować po stópkach. <laughs> Ja ma.
Witaj, znowu się spotykamy.
No nieźle, Marianna. A powiedz jeszcze, jaka jest szansa na to, że zagrasz w Ori? Nie wiem. No nie planuję, no. Jakby trochę średnio mi się chce. Trzeba było od razu powiedzieć. <laughs> Paniusi kup mi setkę. No dokładnie, to byłaby inna rozmowa, no kurde. Wychodzisz i bezpośrednio trzeba walić. A można zagrać z tobą? Trzeba mieć suba. Musi być slot. Dokładnie, w sumie jest jeden slot. <laughs> No, kierowniczko, to prawda. To trzeba. Kierowniczko, na seteczkę proszę. Zbieram na setki.
Dniówkę poproszę.
Ile w ogóle kosztuje setka teraz w sklepach? Bo nie wiem. Widzę, że mam dwa totemy specjalne.
<laughs>
8. O kurna, chyba kopię. Od stycznia na pewno więcej. No ta, no więcej. O, ciekawe. P po G. <laughs> Chłop na mnie popatrzył i zwątpił. I poszedł dalej. Do dychy jakoś za setkę. Ja pierdzielę, ile? Kiedyś pół litra kosztowało 15. W jakich my czasach żyjemy? To ile teraz pół litra kosztuje? Jezu, ja nigdy w życiu wody nie kupowałem. Nigdy w życiu nie miałem potrzeby kupować wody.
Mam tak samo.
Chociaż mam jedną butelkę, ale no to kwestia tego, że po prostu z wesela dostałem.
Zabrał z wesela. No tak.
Nie zabrałem, dostałem. Żubrówka chyba 20, a Finlandia ile kosztuje?
Ej, Bibile żubrówki nie pije.
Dokładnie, GH. <laughs> Ale nie ogarnął. O nie, ktoś tu zużył paletę ze dwóch Nie wiem, nie piję wódki. Czemu ktoś tam kaszle? Uspokój się. Czemu płaczesz? Nie płacz.
O, wpadłem na twojego killera.
Nie płacz, kiedy odjadę. Koleżanko! Trochę jesteś zamknięta w środku. Wydaje mi się, że trochę przypał. No ja też wódki nie piję. Aha.
Jen, nic nie było. Ani paleta, ani okienka. Nawet lighta nie mogłem użyć na tej mapie. A wpadłem na niego tak zupełnie randomowo. Przeszedłem powoli przez okno i dostałem z noża.
O, sadkę. Ja chyba nie zdążę skończyć tego gena.
Przyprowadziłeś mi go.
Nie, nie zdążę. Sadkę. Ała. Zią.
Prawie.
Ja pierdzielę, ten alkohol tak podrożał, że to szok. Ojej, oj. Oj, jak ja to przeżyłem. Rząd zbija fortunę na używkach po prostu. O chuj. Ała.
Kończę gena.
Ała! Miłe to było. No i prawie na palecie, ale nie pykło.
Ja otworzę bramę na 9-9.
O, udało się, S?
No, okej.
Dobrze. O, tu jest Noedama!
Nieważne.
Noedama! Widziałem! Przy bramie jest!
Jak przy bramie?
Przy bramie!
To ja tą drugą otwieram jakby co. Na 9-9.
Jak to przy... Idę sprawdzić.
Aaaa! No tam, gdzie mnie rzucałeś, to tam po lewej stronie od tego. Gdzie tam, no...
Nie, ona popsuje. Ja chciałem go pobłogosławić. A nie, błogosławi go, never mind.
Podnosi. Oj.
Ona go błogosławi, więc będzie git. Ale długo błogosławi się Hexa, co jest?
Ale wygrało S. No, jednym głosem. Wow, 5 głosów, rzeczywiście. Super ankieta była.
Ja nie znam ani jednej, ani drugiej gierki, więc no.
Dobra, wylać już. Super. Plus mam jeszcze DS-a, więc luz, ale wygrało. No i co z tego, że wygrało? Może ja chcę zagrać w coś, z czym się bardziej czuję. Aha, idzie tu.
O kurde.
O nie, no nikt tego nie otworzył.
Po drugiej stronie jest. Ej, Bino, nie udawaj, bo on wbije trójkę i będziesz miał wpierdziel.
Nie no, on mnie goni. Ja myślę DS-a po drugie. Otwiera ktoś tam bramę, czy nie? No wow, to jeszcze mnie poblokowało, że mnie uruchomiło. A, czekajcie, jeszcze trochę punktów trzeba nabić.
Oślepiłem go. <laughs>
Dobrze. <laughs> Dobra.
Nara.
Ała! <laughs>
Dobra, dzięki za gierkę, ja będę leciał.
Pytanie było, czy swoje... No dobra, to trzymaj
No to narka.
No, na razie.
się, Elko.
Dzięki za obejrzenie filmu, a teraz co zrobić, żeby wygrać? Żeby wygrać Dead by Daylight lub DLC do Dead by Daylight należy wbić tu na mój kanał na Twitch TV, zostawić follow, nick z Twitcha wpisać w komentarzu pod tym filmem. Oczywiście trzeba subskrybować mój kanał na YouTubie i najlepiej też zostawić lajka. To wszystko, proste. Dzięki za obejrzenie jeszcze raz filmu i nara!